Co przygotowałam dla Tośki Samośki na cały dzień studiów. I wszystko jest w różowym kolorze.
Jezu, fu, Emilka!
Pierwsze, uwaga, mam nowe opakowania! Mamy dwie różowe babeczki i musicie mi uwierzyć na słowo, że one w środku naprawdę są różowe. Następnie mamy pizzerinki, są naprawdę fajne. Na końcu mamy pierniczki, które wczoraj <laughs> robiłam. Cukierasa, ciastka i coś z Hello Kitty. Wkładam to do mojej torby. No, nie obyłoby się bez nocnej owsianki. Malina z kokosem. Wzięłam jeszcze różowego batona, żeby pasowało. I picie Hello Kitty. Elegancko, nawet picie mi się tu zmieściło, więc mamy wszystko. To jest malina z kokosem, taki smak.
Okej, a to jest taki budyń?
To jest pudding, on jest tak zarąbisty po prostu.
Okej. <gasps> Ej, jak to ładnie wygląda, zobaczcie od góry. 8 na 10.
Twoje picie, które kupiłaś sama sobie.
Ej! Myślałam, że ty mi kupiłaś. A to po prostu ja zostawiłam.
Oddałam ci.
No dobrze, brawo, brawo.
Ale oddałam ci.
Batonik. Wow, ale śliczne. Ej, upgrade jest, słuchajcie.
No.
Wow. Ale fajne. Sama zrobiłaś pizzę?
No.
Boże, dziękuję. Różowy zrobiłaś.
No.
Ale fajnie. Pierniczki też sama zrobiłaś?
Tak, wczoraj byłam u Patrycji Mołczanow i robiłyśmy pierniki.
Ale fajnie. Dziękuję. Jaka kochana. To jest z babeczki. Jaki to jest smak?
No tam po prostu w sumie wanilia z czekoladą.
Pyszna. Jest coraz lepiej, no naprawdę. Bardzo dziękuję, jestem bardzo zadowolona. To jest 9 na 10.
Dobra.